No teraz chyba coś jest. Nie wiem. Aha. No teraz lepiej widać. No Toskana. Toskana. IJssel. Ja, gratis, hè? Ja, prachtig. Familie. Jij prins. Jij prins. Jij prins.
Nee.
Ja. Vader is koning. Moeder is koningin. Ja. Ja. Familie koningen. Ja, die is één vader, één God. Emmanuel. Ja. Prachtig. Kijk, het is ook angels. Het is ook angels. Ook familie, koningen. Jij ook. Overal. Ja.
Weet ik niet, ik ben een beetje doof, hè? Ik hoor niks. Ik weet het niet.
Ah, de moeder weet ik geweest. Over hart. Over hart.
Oh, oké.
Ja, prachtig. <laughs> Ja. Ja mówię, serce. Mówi wszystko. I bądźmy w tej miłości, w prawdzie, w zjednoczeniu, bo jesteśmy braćmi i siostrami naszego Ojca Króla, Chrystusa, Immanuela. God voor ons. Bóg z nami. Bóg z nami. Jest wszędzie, gdzie na troszeczkę za chmurami jest, ale słońce świeci dla wszystkich. Dla sprawiedliwych, niesprawiedliwych. Bóg jest Bogiem żywym i Bóg wszystko widzi. Wszystko wie? Na serca. O, bo jeśli my idziemy z tym sercem otwarcia, że Bóg jest miłością, że jedność to jest właśnie w Chrystusie. Idziemy. Mówimy. Prawda.